Proszę Państwa, i teraz transport podajnika z frezarki. Trzeba go przewieźć bezpiecznie wózkiem widłowym i za chwilę zacznie się załadunek już bezpośrednio na transport. Nasza dzielna załoga prowadzi w tym ostatnim, w tej ostatniej drodze przed wyjazdem.
Dobra, nie ma
Mamy już rozciągnięte, wszystko ustawione tak, że powinno wejść.
Idzie tam? No to jest tak idzie.
Jedziemy, troszkę podnosimy, jeszcze trochę.
Kurwa, jak szybko.
No i lecimy w dół.
Nie.
Podajnik już jest umieszczony na platformie. Opuszczamy. No i chyba wszystko się udało tak, jak powinno być. Lekkie dociśnięcie i wszystko jest kompletne na transporcie. Jeśli szukacie maszyn drogowych na wynajem do zakupu, serdecznie zapraszamy do kontaktu. To tyle na razie. Trzymajcie się. Cześć.